Bartosz Bartkowiak, firma Spedytor Gostyń. Prowadzimy dzisiaj usługę zbioru buraków cukrowych kombajnem, najnowszym naszym kombajnem, kombajnem Grimme. Model Grimme Rexor sześć tysięcy dwieście Platinum. Moc silnika tego kombajnu to sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Tak duża moc pozwala tej maszynie pracować przy obrotach silnika tysiąc sto obrotów na minutę. Czy co różni, odróżnia ten kombajn od innych maszyn do zbioru buraków? Przede wszystkim talerzowy wyorywacz i odliściacz typu F M. Co to znaczy? Maszyna ta ma podwójny wał gumowy, bijaki gumowe, które obczaskują główkę buraka z dwóch stron, od przodu i od tyłu. Plantator, który chce kopać takim kombajnem, liczy się z tym, że ma plon średnio wyższy o około pięć do siedmiu procent, ponieważ standardowy nóż ogławiający, który ucina główkę, ucina tej główki więcej. Talerz wyorywujący wyciąga cało, cały burak z długim korzeniem z ziemi. Gdzie można kopać takim kombajnem? No, plantacje, które, na które wysyłamy ten kombajn, muszą być już wcześniej przygotowane, to jest, to znaczy od momentu siewu. Przede wszystkim nie może być nakładek na przeczach, na poprzeczniakach, na klinach. Najlepiej, jeśli siejemy siewnikiem wyposażonym w section control sterowany przez G P S z dokładnością do dwóch centymetrów. Na plantacji, której się znajdujemy, siał też nasz siewnik. Tu było siane w technologii strip till, uprawie pasowej. Też siewnikiem Grimme Matrix, właśnie wyposażonym w kontrolę sekcji wysiewającej, które były rozłączane na uwrociach z dokładnością do dwóch centymetrów. Maszyna posiada zbiornik o ładowo-, ładowności dwudziestu ton. Troszkę jest to mały zbiornik, ale no, jeśli kombajn nie może dojechać, bo jest pole za długie, no to tak jak tutaj ma dodatkowo ze sobą przyczepę i przeładowuje na końcu pola buraki. Co jeszcze odróżnia tą maszynę od innych? No, system kamer. Operator jest, ma podgląd na osiem kamer, można powiedzieć jednocześnie. Kamery są na gwiazdach, na wyorywaczach, na taśmie sitowej, w zbiorniku buraków. Dodatkowo maszyna posiada sześć walcy czyszczących wyorane korzenie buraków cukrowych i trzy gwiazdy doczyszczające wyorane już korzenie buraków cukrowych. Tegoroczny zbiór buraków cukrowych, kampania dwa tysiące dwudziesty pierwszy, nie należała do zbyt łatwych, ponieważ opady deszczu, które u nas w Wielkopolsce bardzo rzadko, a nawet miejscami nie występowały w ogóle, sprawiły, że plantacje buraków cukrowych kopały się bardzo ciężko ze względu na twardą, na, na twardą glebę. E, kombajny właśnie typu Grimme, które mają wyorywacze talerzowe, no tak na granicy, na granicy właśnie tego wyorywanych buraków radziły sobie jakoś, no lepiej troszkę szły lemiesze polderowe, czyli tradycyjny system wyorywa-, wyorywania. Tutaj akurat dzisiaj mamy piętnastego listopada. Jesteśmy już po takich tutaj większych opadach deszczu. Tutaj akurat jest taka bardziej gleba przepuszczalna. Kopiemy tutaj sto trzydzieści hektarów buraków. Buraki są odmianami naszymi polskimi, pochodzących z wielkopolskiej hodowli buraka cukrowego. Te deszcze sprawiły, że teraz buraki wykopuje się znacznie prościej, łatwiej, no i przede wszystkim nie urywają się korzenie wykopanych buraków. Maszyna posiada system Speedtronic, to znaczy, że regulacja pierwszej, drugiej, trzeciej gwiazdy i elewatora przebiega automatycznie bez ingerencji operatora. To znaczy, że od obciążenia i wydajności plonu buraków na danej plantacji maszyna sama steruje prędkościami obrotów tych podzespołów, co odciąża operatora od więcej ilości regulacji, a co za tym idzie, buraki, gdzie jest na plantacji mniejszy plon, nie są niepotrzebnie obczas-, obczaskiwane przez nadmierne prędkości tych elementów roboczych. A gdy plon rośnie, to maszyna automatycznie przyspiesza sobie prędkości gwiazd i elewatora wrzucającego buraki do zbiornika.